Problemy mowy, które są genetyczne i uleczalne, czy to jest choroba? Pomyślałam, że logopeda był potrzebny jakiejś lady, aby bieglej udawała laszkę z peruką na łbie. Wiem, teraz też sobie wymyślam logobada. Twój odcień i ton głosu. Mm. Twoje logo. Taki P R-owiec. Czy jeżeli ktoś ma problemy z wymową i one są dziedziczne, czy to problem mózgu pewnie przeto, czyż nie stwierdzałam wiele razy, że świat jest zdegenerowany i że różnicie się od właściciela genu wszystkim? Czy degenerację da się wyleczyć? Chuj cię to obchodzi, nie twa sprawa. Potem to wykorzystasz sobie przeciw. Zajmij się wymową. Potem co kurwisz, poznam cię człeku. Żeś obyty w małpie rządu światowego i telewizora. Hej.